Chyba to będzie najlepsze słowo, że ta, tak uważam, że taki przymiotnik, że Natalia była kłamliwa.
Tacy mitomani, no.
Słucham?
Amadeusz też jest, mitomani to są. On po prostu, ale on naprawdę wierzy w te rzeczy.
Tak, ale właśnie nie chciałem tego mówić, bo mitomania chyba jest chorobą i nie chcę jakby...
No tak, być może, myślę. A myślisz, że ona nie wierzyła w to?
Wiesz,
Że ona tak o tym rozmawiała? Według mnie ona wierzyła w to, co ona mówi.
teraz, gdy oglądam te wywiady, to wydaje mi się, że ona nie do końca wierzyła, bo się tam śmiała. Miała wręcz bekę z tego, że tak wszystkich.
Że w to wierzą wszyscy?
Tak, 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 tak. Ale Sebastian, właśnie, co ty na ten, ten cały temat uważasz i czemu się zdecydowałeś? Albo gdzieś tutaj mówiłeś o hejcie, o piętnowaniu, a zdecydowałeś się jednak wziąć udział w trailerze.
Wiesz co, no to, to nie jest ym, zestawianie też tego case'u y, z jakimś takim case'em pod tytułem, że ktoś kogoś ocenia z życia prywatnego, tak, bo to o tym de facto jest też trochę rozmowa, tutaj w przypadku Roberta trochę też, trochę nie. Natomiast jakby ja miałem na myśli głównie to, że jakby ludzie wiedzą, a nie wiedzą, e, znaczy mówią, że wiedzą, a nie wiedzą, no to e, w przypadku akurat e, tej pani, tak, no mm, <laughs> ja to trochę e, traktowałem mm, jak tak naprawdę nie, nawet to nie jest o niej, nie?
Mhm.
To, bo to nie jest o niej jak dla mnie w ogóle, to jest dla mnie o tym wszystkim, o tych wszystkich, o tych całych czasach, o tym, że każdy to robi, każdy to robi na Instagramie,
Mechanizmie, jak można zrobić, oszukać wszystkich.
Mhm.
każdy. Każdy się fotografuje w modnym miejscu, żeby ludzie myśleli, że oni ten. Ona poszła szerzej, tak? I wcale mi się nie zdziwił, gdyby tam jakiś mądry łeb jej to doradził i tak dalej, i tak dalej, więc ja nie znam tych faktów, więc ja nie będę tutaj tym, który powie na, na, na stos w ogóle i, i na ruszt, nie? Natomiast biorąc pod uwagę zebrane fakty i to, co wiemy dzisiaj od Krzysztofa Stanowskiego, zresztą mojego też bardzo dobrego znajomego, znając też fakty, których Krzysztof Stanowski nie opublikował, wydaje mi się, że bardzo dobrze zrobił, że to po prostu wyszło, ponieważ i, i, i jest to tak naprawdę niestety za jej sprawą ukazanie też indolencji mediów i pogrożenie palcem i pokazanie, że teraz, bo teraz tak będzie, teraz każdy będzie się troszkę pilnował.
Naprawdę w to wierzysz?
My, znaczy myślę, nie, bo łatwiej,
Wierzysz, że teraz jak ktoś przyjdzie do pytania na śniadanie na przykład, to ci dziennikarze, gdy on...
nie, nie mówię o dziennikarzach.
Mhm.
Nie mówię o dziennikarzach. Mówię o tym, że teraz może się z racji tego, że to tak szeroko poszło, że może się pojawić wśród tych, którzy mają coś na sumieniu, może się pojawić taka nie czerwona, bo pomarańczowa lampka.
Że ktoś może powiedzieć kiedyś sprawdzam.
Tak, że ktoś może cię sprawdzić, więc o, o, wiesz, jakby wydaje mi się, że to może być taki delikatny straszak, ale też nie jestem naiwny i też wiem o tym, jak to działa, że ludzie po prostu yy, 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 kłamiąc i udając kogoś, kim nie są, żyjąc w klinczu wizerunków swojego własnego, w kajdanach tak naprawdę wizerunku, Yy, zarabiają pieniądze. To jest dla nich w większości przypadków niestety jedyny sposób na zarobienie pieniędzy, dużych pieniędzy, często nieadekwatnych pieniędzy do umiejętności, do talentów, do ten, no ale na tym niestety stoi dzisiejszy biznes, że po prostu ludzie tacy z tak zwanego sąsiedztwa sprzedają najwięcej, bo po prostu mają bezpośredni kontakt z tymi, którzy chcą, żeby oni, żeby jakby ci, dla których to robią, chcą być tacy jak oni.
Mhm.
Przecież ty też masz na pewno takich ludzi, którzy jakby y, y, ciebie traktują jak autorytet. I wydaje mi się, że mm, znaczy chciałbym, żeby case Natalii Janoszek, no oczywiście wiesz, tak po ludzku to jej współczuję, nie? W sensie, mm, mimo że jest to postawa godna potępienia, tak, i tak bezczelne e, kłamanie, a potem jeszcze, bo ja się nie dziwię Krzyśkowi, że on poszedł w to, nie? Jeżeli ja bym był na jego miejscu, nagrałbym jeden odcinek i potem bym usłyszał, że firmy, które się pozycjonowały w kanale sportowym przy okazji tego odcinka, dostały pisma, że ona chce jeszcze wyrwać od nich pieniądze za odszkodowanie, ujawniając tym samym totalną butę i brak w ogóle jakiejkolwiek autorefleksji, to ja bym poszedł na grubo jak Krzysiek. Bo ja też jakby uważam, że tutaj powinna Natalia powiedzieć, dobra, okej, yy, wyjdźmy jakoś z tego, może w ogóle się skontaktujmy z Krzyśkiem, może coś, wiesz, a nie pójść na ostro po prostu tak, że ona teraz będzie...
Mhm.
Oczywiście, no nie wiadomo, jakie ona ma argumenty i dlatego ja mówię, no w sensie jakby bardzo łatwo jest ocenić, jakby Krzysiek zrobił materiał, natomiast na podstawie tych argumentów, które jakby usłyszeliśmy od Krzyśka, no to jestem głęboko przekonany, że bardzo ciężko będzie jej po prostu przeciwstawić się temu i sprawić, żeby ludzie spojrzeli na nią jednak z innej perspektywy, ponieważ to, co przedstawił Krzysiek, jest w wielu aspektach niestety jednoznaczne. I wiem też, przecież znam wielu ludzi i wiem, na czym też niestety polega internet po prostu. No też na pewno wiesz, wy wiecie, że to jest konwencja. Hejt też jest konwencją, tak? Jeżeli jest w pewnym momencie staje się jakiś, niemalże ja obserwowałem wyścig, kto najbardziej, najlepiej mu pociśnie. Ludzie traktują wtedy tych hejtowanych przedmiotowo, biorą po prostu jak wiesz, jak na ruszt i patrzą jak płonie, nie?
Mhm.
Tak jak Ryszard Kukliński, który wkładał kota do piekarnika, zanim został seryjnym mordercą ludzi, patrzył sobie jak on elegancko w tym piekarniku się topi. My to robimy to samo, my jesteśmy teraz, wiesz, T V N dwadzieścia cztery czy coś paski, zginęło tysiąc pięćset osób. To są liczby, rozumiesz? My tak traktujemy dzisiaj świat i innych ludzi. Nikt nie pomyśli ci o, o moich emocjach, także jeden komentarz, już to mówiłem niejednokrotnie, może przychylić szale i ktoś może dygnąć, nie? W sensie, więc no niestety tak traktujemy ludzi i tak to, tak to wygląda też w każdym innym przypadku, dlatego też Ja jakby no niestety muszę przyklasnąć tutaj Krzyśkowi.
Mhm.
Niestety mówię nie dlatego, że go uważam, że wykonał w ogóle fantastyczną robotę. Natomiast no niestety dla Natalii, no bo, ale po ludzku, tak jak mówię, jej współczuję, bo będąc wytykanym palcami, zresztą ty robiłeś o tym też odcinek, tak? Ty robiłeś o tym Lek- o Leksiu, nie?
Mhm, mhm.
Ty wiesz dokładnie, co, co może czuć człowiek, bo on ci pewnie to z pierwszej ręki wy, wy, wytykany palcami.
Tak, tylko że wiesz, z Neksiem to była trochę bardziej, sprawa bardziej skomplikowana, a Natalia wydaje mi się, że tak no zasłużyła chyba sobie na to, że teraz po spijaniu tej śmietanki, na którą nie zasłużyła, teraz w końcu dostała tą gorycz.
Oczywiście, oczywiście, no wiesz, jakby jeżeli tak jest, tak? No bo ja nie będę tutaj rzucał, tak jest i tak dalej, no bo też jakby nie widziałem tego, co widział Krzysiek, nie rozmawiałem, oczywiście, natomiast jeżeli tak jest, jak wydaje mi się, że jest, no to tak, to się zgadzam, tak, to słusznie.
Mhm. No dobrze, a czy, bo ty często bywasz w tych kuluarach show biznesowych,
Nie, nie.
często chyba cię można spotkać na, na jakichś imprezach i tak dalej. Ja cię spotkałem chociażby na imprezie Wojtka Goli.
Na eventy, stary. Ale nie, no to na takich imprezach, gdzie tam ktoś zaprasza czy coś, jakby nie traktuję tego jak żaden event i tak dalej.
Mhm.
No zaprosił mnie Wojtek na urodziny, ja w ogóle szczerze to ja nie wiedziałem, <laughs> że to będzie z takim zaproszeniem pierdolnięciem, tak? Ja myślałem, że to będzie po prostu jakaś impreza urodzinowa.
Mhm. Ale zmierzam do tego, czy ty widzisz, że jest więcej tak zakłamanych osób w show biznesie, które udają kogoś, kim nie do końca są.
No uważam, że niestety w świecie poprawności politycznej, tak, i tego, jak klienci, duże marki e, wysyłają ci briefy, jaki masz być i tak dalej, i tak dalej. Od każdego dostajesz brrr, litanię, co masz powiedzieć, czego nie mówić i tak dalej.
Mhm.
Myślę, że trudno nie zwariować, ludzie są tylko ludźmi i po prostu dają się wpędzić sami, goniąc za tym, żeby po prostu zarobić pieniądze, a te pieniądze są naprawdę często chore i nieadekwatne, tak jak już mówiłem. Po prostu dają się wpędzić w ten bardzo, moim zdaniem, no bez wyjścia już potem korytarz, bo wizerunek dla tych ludzi staje się jedynym źródłem zarobku. I jeżeli staje się jedynym źródłem zarobku, no to ja się nie dziwię, że ci ludzie po prostu